Witamy serdecznie. Dzisiaj z nami przedstawiciel Babilon M M A, Adrian Ares Błeszyński.
Witam serdecznie wszystkich.
Po pierwsze dziękuję, że znalazłeś dla nas czas. Chciałem zapytać, jak wyglądają przygotowania na trzy tygodnie przed tak ważną galą dla ciebie.
Wiesz co, no, w przygotowaniach nic się nie zmienia. E, cały czas przygotowujemy się pod przeciwnika. E, wiemy, e, jaki ma styl bazowy, jak mniej więcej walczy. No i na sportowym Zagłębiu, w Bastionie Tychy e, oraz w Powiatowej Akademii Boksu e, szlifuję sobie swoje umiejętności.
A właśnie o Bastion Tychy chciałem zapytać, bo e, śledzę sobie twoje walki i za każdym razem je analizuję. I kiedy e, na horror show troszeczkę brakowało tlenu, wtedy udawałeś się e, na specjalne treningi z dietetykami e, i z fizjoter- fizjoterapeutami i wtedy już w następnej walce ta kondycja była o wiele lepsza. Teraz po walce, po pierwszej walce z Pawlakiem troszeczkę ten, ten parter, że tak powiem, kulał, a już w rewanżu no, zaprezentowałeś się świetnie. Czy pod y, właśnie skrzydłami Marcina Helta y, pracowaliście bardzo dużo y, odnośnie parteru?
Tak, no w Bastionie Tychy u trenera Sławka Szamoty, z Marcinem Heldem, z Jakubem Rumasem i, i resztą chłopaków, no cały czas szlifujemy ten, ten, ten styl walki. Naprawdę, tak naprawdę, gdy przyszedłem do Bastionu Tychy, to <laughs> pierwszy raz w życiu zacząłem trenować przy siatce. Mamy tam taką ścianę. Nauczyłem się obaleń, wybron, wstawania i tak naprawdę teraz, odkąd od jakiegoś czasu jestem już, można powiedzieć, pełnowartościowym zawodnikiem M M A, nie tylko stójkowiczem czy parterowcem, tylko połączeniem tego wszystkiego w jedno.
Przywołałem nazwisko Pawlak. Czy ty jeszcze myślami wracasz do tej walki, czy już to jest kompletnie za tobą?
Wiesz co, teraz dla mnie liczy się najbliższa walka i taki cel sobie stawiam, ale wiem, że no teraz w piątek jest gala Babilon M M A, prawdopodobnie na nią pojadę i będę oglądał z bliska poczynania Pawła. No chciałbym, żeby obronił ten pas, bo tak naprawdę chciałbym trzeciego spotkania i to chciałbym jemu odebrać ten pas, <laughs> a nie temu Ukraińcowi Guzejewowi, czy jakoś tak. Nie wiem, jak to się wypowiada.
On, on, on w wywiadach mówił, że nie chciałby już walki z tobą, a dla mnie, jako dla widza, myślę, że marketingowo to było świetnie, taka trylogia i ten remis, no można było przyznać w tej walce. No, straciliście tam bardzo dużo serducha i, i dużo sił, a jeden z sędziów tak mocno, mocno cię skrzywdził, wydaje mi się, punktowo.
Wiesz co, no Mogłem to skończyć przed czasem i wtedy by nie było w ogóle gadki e, na taki temat, jaki teraz poruszamy.
Tak, pierwsza runda, tam już było obalenie i...
Tak, tak, no było, było, było blisko i, i no niestety nie udało się. Paweł, Paweł ma mega doświadczenie między innymi z U F C e, i wiesz co, no gdy w pierwszej walce przyznali remis, gdzie czuję, że gdzieś tam e, delikatnie można by się przychylić w moją stronę e, i dać mi to zwycięstwo, wszystko zrozumiałem, e, ale w drugiej walce, gdzie też e, no, ta walka była bardzo ciasna do sędziowania, e, nic by się nie stało, mi się wydaje, gdyby też przyznali remis w tej walce i wtedy to też by było takie mocno historyczne, dwie walki, dwa remisy i myślę, że szybciej by doszło do tej trzeciej walki. No i myślę, że ona również obfitowałaby w piękne nasze dokonania. <laughs>
Tak, no myślę, że kibice też by byli zadowoleni, bo przecież grom wpisów y, znanych osobistości świata sportu wypisywał, że to była walka roku. Y, widziałem komentarze Wrzoska, Jurasa, y, Borka, że naprawdę świetni wojownicy, takich walk nam potrzeba. I no, ja byłem tego zdania, że ta walka trzecia jak najbardziej ci się należała. No ale to już mamy za sobą.
Tak jest.
Teraz, teraz przygotowujesz się do kolejnego wyzwania. Powiedz mi, jak to wygląda w kwestiach technicznych? Są trzy tygodnie do gali. W którym, w którym tygodniu y, przestajesz robić y, te jednostki treningowe? Kiedy jest czas na taki odpoczynek? Kiedy jest y, robienie wagi? Bo to jest ten najcięższy motyw przed samą walką. Wtedy tracicie dużo energii.
Tak jest. Wiesz co, no kilka dni przed walką już staram się zrelaksować, nie myśleć o, o, w ogóle o walce, zregenerować siły, zregenerować się cały, a tak naprawdę no cztery pięć dni przed walką robię ostatni trening, który jest mega luźny i, i, i no takich zajazdów już w praktycznie dwa tygodnie do walki już nie robię, takich typowych, że <laughs> wychodzę na, na czwaraka, że tak powiem, z sali. Później już to wszystko zwalnia, zostaje zrobienie takiej szybkości, dynamiki. No i co, wchodzę do klatki. Pod...
Jedzenie, dieta?
Dieta, no dietę, wiesz co, trzeba trzymać bardzo mocno.
Cały czas.
Jak również w całym okresie, tak i na sam koniec. Wiesz, przez, przez te lata, w których walczę i robię tą wagę, popełniłem parę razy kilka błędów, które okazały się karygodne. Wiesz, <laughs> zjedzenie na przykład Snickersa w takim okresie, na przykład jakbym teraz zjadł Snickersa, jeden batonik mały, to po prostu powoduje, że jutro mam dwa kilo więcej, nie? Zatrzymuje się woda w organizmie, tak człowiek patrzy się w lusterko, nie widać gdzie te dwa kilo, a jednak Te kilogramy przychodzą i <laughs> najgorsze jest to, że to nie jest jeden dzień, żeby te dwa kilo zniknęły, żeby z-, usunęły się z organizmu, tylko czasami nawet do tygodnia czasu trzeba się męczyć po takim jednym batoniku.
Tak.
Dlatego teraz stawiam sobie e, przede wszystkim profesjonalizm e, w tym, co robię, e, jako na najwyższym szczeblu i, no i pilnuję wszystkiego, żeby to, co mam dostarczyć, dostarczam. E, jak to mówi Marcin Gandyk, moje posiłki, moje jedzenie ma być paliwem dla mojego organizmu, paliwem dla moich mięśni. Nie do końca musi mi to smakować, no bo jak może smakować tak naprawdę ryż, który jest niczym nie polany z indykiem i warzywami. E, Wiadomo, że wolałbym się napić szejka, który jest, jest fajny, dobry i słodki, tylko po takim szejku, e, który ma tyle samo kalorii, co ten posiłek, o którym przed chwilą mówiłem, no to mam ochotę na kolejnego szejka. A jak zjem taką paczkę ryżu z indykiem i warzywami, no to spoko, fajnie, czuję, czuję, że ładuje się mój organizm, że jestem gotowy na kolejną jednostkę, a nie myślę o tym, żeby wypić kolejnego szejka, jakby to było e, wtedy, nie?
Dobrze, dietę mamy za sobą. E, obostrzenia. E, to temat, który, e, który dał się wam we wznaki, jeżeli chodzi o rewanż. Ta walka była ciągle przesuwana, e, nie dała wam spokoju. Wreszcie to ruszyło, ten sport e, na poziomie zawodowym ruszył. Możecie spokojnie trenować na sali, e, głowę o to, o, o to mieć spokojną. Ale powiedz mi, jak tobie walczy się bez kibiców, bo tobie towarzyszy chyba najlepsza rzesza w całej Polsce, no <laughs> jeżeli nie w Europie, bo doping na pewno masz najgłośniejszy.
Tak, tak. No, kibice dość licznie przy, przybywają na moje walki, jeżeli jest taka możliwość, e, i głośno krzyczą. E, tak więc na pewno mnie to niesie. Pamiętam, jak e, walczyłem właśnie e, pierwszą walkę o pas, to tak naprawdę no, ten krzyk kibiców e, dał mi jeszcze kawałek tego płuca, <laughs> które wykorzystałem e, na, pod koniec tej walki. Jedynym minusem było to, że jak chłopaki krzyczeli, no to po prostu nie, nie słyszałem wskazówek narożnika. <laughs> To był, to był jedyny minus, a tak to naprawdę no, czuję, że nie ja sam po, po, podnoszę te rękawice i walczę, tylko jest za mną pełne wsparcie, rodzina, przyjaciele, znajomi, koledzy z treningów i tak dalej, i tak dalej, sponsorzy.
A jaka, a jaka jest różnica między właśnie w taką mocną wrzawą, gdzie nie słyszysz własnych myśli, a no teraz, no wiadomo, jest tam kilka osób e, obecnych, jest narożnik, ale wiadomo, no jest ciszej niż taki tumult, kiedy są kibice. E, masz, masz ten dopływ tych, tych informacji od trenera i jakoś, jakoś kontaktujesz, czy, czy też całkowicie się wyłączasz?
Nie no, no na pewno dużo, dużo lepiej jest słychać komendy narożnika. No i to jest właśnie ten plus, wiesz.
Tylko że jeżeli ja wchodzę nawet do tej klatki i jest ten doping, czy, czy pomoc mojego narożnika, no to i tak ja jestem w środku, to ja o wszystkim decyduję, ja widzę ciosy, ja muszę zrobić unik i, i, no i skupiam się na tym, żeby być mega skoncentrowanym, bo tak jak wiecie, no w sportach walki, w sportach tych głównie uderzanych, chociaż chwytanych też, no to czasami to są setne sekundy, żeby stracić koncentrację i, no i dać klapę. <laughs> Czasami jeden cios wejdzie na, na, na szczękę i zawodnik nie jest w stanie kontynuować walki, albo gdzieś tam zostanie przeciągnięta balacha i tak dalej. No.
Dobrze, przejdźmy do daty. Kiedy dokładnie walka, o której godzinie, jaka telewizja, czy, czy system per, per pay view?
No to zacznijmy może od tego, że nie będzie to system pay-per-view, dlatego z tego miejsca serdecznie e, gorąco zapraszam do oglądania e, na kanałach grupy Polsat, Polsat Sport Fight, Super Polsat, I T P <laughs> i tak dalej. E, I, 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 i jakie jeszcze pytanko było?
Kiedy dokładna data?
Właśnie dokładnej daty nie ma, bo na pewno odbędzie się ta gala w maju, yy, prawdopodobnie za trzy tygodnie, ale jest jeszcze możliwość, że będzie mały, mały poślizg, ale yy, o tym dopiero będzie można poinformować, jak taka informacja wpłynie i będziemy mieli w piątek.
Zostanie przez... Mhm. Ale może już w piątek na, podczas gali
Tak jest, w piątek podczas gali również oglądajcie, e, prawdopodobnie się tam pojawię, więc, e, więc, więc wtedy będą konkretniejsze e, informacje, tak jest.
informacje. Dziękuję Ci ślicznie za to, że poświęciłeś nam czas. Życzymy, żeby tym razem ręka powędrowała w górze, sędziowie nie mylili się z punktami i żeby Twoja droga do tego pasa była jak najkrótsza.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo wszystkim, dziękuję moim sponsorom, dzięki którym to wszystko jest o wiele łatwiejsze, przyjaciołom i wszystkim, wszystkim, którzy są ze mną. Dziękuję.
Pozdrawiamy.